Dzień dobry, moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Dziś jest wyjątkowy poranek. Pierwszy dzień grudnia, nowy początek, świeży oddech Bożej łaski. Ten moment nie jest przypadkowy, bo każda nowa chwila, w której możesz otworzyć oczy, to dar od Boga, znak, że On nadal ma plan dla twojego życia. Zanim rozpoczniesz ten miesiąc, zanim wejdziesz w rytm codzienności, zatrzymaj się na chwilę i pozwól, by twoje serce wypełniła wdzięczność. Pomyśl o wszystkim, przez co Bóg już cię przeprowadził. Może listopad był trudny, pełen wyzwań, zmęczenia i niepewności, ale dzisiaj Bóg mówi do ciebie: oto czynię wszystko nowe. Ten poranek to nowy rozdział, pełen Jego światła, pokoju i nadziei. Uśmiechnij się i powiedz z wiarą: a Panie, dziękuję Ci za ten nowy miesiąc. Powierzam Ci wszystko, co przede mną. Napisz w komentarzu: powierzam grudzień Bogu i niech to będzie Twoje świadectwo zaufania wobec tego, który nigdy nie zawodzi. Bo kiedy zaczynasz miesiąc z Bogiem, zaczynasz go spokojem, który przewyższa wszelki rozum. Ten grudzień to czas, abyś przestał się martwić o to, co nie zależy od ciebie i oddał wszystko w ręce tego, który kontroluje każdy oddech. Może masz plany, cele, marzenia. Powierz je Bogu, bo tylko On wie, która droga jest właściwa. On widzi dalej, niż ty kiedykolwiek mógłbyś zobaczyć. W Jego oczach ten miesiąc jest już pełen błogosławieństw, które czekają, by się objawić. Zaufaj Mu. Nie próbuj wszystkiego naprawiać sam. Zamiast tego módl się. Panie, niech grudzień będzie czasem Twojego działania w moim życiu. Daj mi serce pełne pokoju i oczy, które widzą dobro w każdej sytuacji. Pamiętaj, że Bóg nie wymaga doskonałości. On pragnie bliskości. Dlatego nawet jeśli czujesz się słaby, zagubiony lub zniechęcony, to właśnie do ciebie mówi: nie bój się, jestem z tobą. Dlatego nawet jeśli czujesz się słaby, zagubiony lub zniechęcony, to właśnie do ciebie mówi: nie bój się, jestem z tobą. W Jego obecności nie musisz udawać silnego, wystarczy, że będziesz szczery. Grudzień to miesiąc nadziei, miesiąc światła pośród ciemności, miesiąc, w którym Bóg przypomina, że Jego miłość nie ma końca. Zacznij każdy poranek tego miesiąca z modlitwą, nawet krótką, prostą, płynącą z serca. Niech Twoje pierwsze słowa po przebudzeniu będą: dziękuję Boże, że jesteś. Niech grudzień stanie się czasem, w którym Twoje serce nauczy się ufać bez lęku. Kiedy coś pójdzie nie tak, zamiast pytać dlaczego, powiedz: prowadź mnie, Panie. Niech Twoje życie stanie się rozmową z Bogiem, w pracy, w drodze, w ciszy poranka i w spokoju wieczoru. On chce być obecny w każdym Twoim momencie.
Niech Jego pokój spływa na ciebie jak ciepłe światło, które rozprasza noc. W grudniu nie szukaj doskonałości, ale obecności Boga, bo tylko Jego obecność daje siłę, by przetrwać wszystko, co niesie dzień. Wiedz, że każdy twój poranek, każda modlitwa, każde dziękuję ma znaczenie. Są to małe akty wiary, które Bóg widzi i błogosławi. A teraz pomódlmy się wspólnie. Panie, dziękuję Ci za ten nowy miesiąc. Dziękuję za świeży początek i za to, że Twoje miłosierdzie odnawia się każdego poranka. Powierzam Ci grudzień, każdy dzień, każdą myśl, każde spotkanie. Bądź moim przewodnikiem, moją siłą i moim pokojem. Naucz mnie ufać Ci bardziej niż swoim obawom. Pomóż mi widzieć Twoje błogosławieństwa tam, gdzie inni widzą problemy. Niech Twoje światło prowadzi mnie przez wszystkie dni tego miesiąca, aż do końca roku. Amen. Niech ta modlitwa towarzyszy Ci przez cały grudzień. Niech Bóg błogosławi każdy Twój poranek, każdą decyzję i każde spotkanie. Jeśli czujesz w sercu pokój po tej modlitwie, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje otuchy, bo dobro, które dajesz, zawsze wraca. Niech ten miesiąc będzie pełen Bożej obecności, wdzięczności i ciepła. Zaufaj Bogu od pierwszego dnia i obserwuj, jak Jego łaska przemienia wszystko, czego dotknie. Niech grudzień będzie Twoim miesiącem pokoju, wiary i nowego początku z Bogiem. Amen. Grudniowy poranek przynosi ze sobą coś niezwykłego. Ciszę, w której można usłyszeć głos Boga i światło, które łagodnie rozprasza mrok nocy. Ten pierwszy dzień miesiąca jest jak otwarte drzwi, za którymi czeka nowy czas, nowa szansa, nowe błogosławieństwa. Bóg pragnie, abyś przeszedł przez te drzwi z wiarą, a nie ze strachem. To On sam stoi u progu grudnia, gotowy poprowadzić cię krok po kroku. Nie musisz wiedzieć, co przyniesie ten miesiąc. Wystarczy, że wiesz, kto idzie z tobą. Każdy dzień to jak czysta kartka, na której możesz pozwolić Bogu pisać historię swojego życia. Może to będzie historia odwagi, może przebaczenia, a może cichego zaufania. Ale jedno jest pewne. To będzie historia pełna Jego obecności. Kiedy otwierasz serce na Boży plan, zaczynasz widzieć cuda tam, gdzie inni widzą przypadek. Każdy oddech, każdy uśmiech, każdy promień słońca staje się znakiem, że Bóg działa. Grudzień to czas łaski. Ostatni rozdział roku, w którym Bóg pragnie ci przypomnieć, że jest wierny od początku do końca. Niech ten miesiąc będzie twoim duchowym domknięciem, czasem wdzięczności i nadziei, czasem, w którym spojrzysz wstecz z pokojem, a w przyszłość z ufnością. Niech grudzień stanie się twoim miesiącem modlitwy i ciszy. W świecie, który biegnie coraz szybciej, Bóg zaprasza cię, byś zatrzymał się choć na chwilę. Nie biegnij, nie pędź, spójrz w niebo.
Bo właśnie w tych chwilach zatrzymania Bóg może mówić najgłośniej. Może w tym miesiącu chce nauczyć cię, jak odnaleźć spokój w hałasie, jak widzieć światło w ciemności i jak ufać, nawet wtedy, gdy nic nie widać. Nie musisz mieć odpowiedzi na wszystko. Wystarczy, że masz serce otwarte na Jego wolę. Powiedz: Boże, w grudniu chcę Cię słuchać. Naucz mnie być cichym, by usłyszeć Twoje słowa. I gdy zaczniesz wsłuchiwać się w siebie, w życie, w ciszę, zobaczysz, że Bóg zawsze był obok. W Jego oczach jesteś cenny, wyjątkowy i kochany, nawet wtedy, gdy sam o tym zapominasz. On nie zrezygnował z ciebie, nawet jeśli ty zrezygnowałeś z siebie. Grudzień to miesiąc, w którym Bóg przypomina: wciąż wierzę w ciebie. I w tej wierze kryje się nowa siła, bo kiedy wiesz, że Bóg cię nie opuści, nic nie jest niemożliwe. Każdego poranka tego miesiąca spróbuj zaczynać dzień od jednego prostego aktu wdzięczności. Podziękuj za coś małego, za ciepło kubka z herbatą, za uśmiech kogoś bliskiego, za to, że możesz zobaczyć świt. Wdzięczność otwiera serce i przyciąga Bożą łaskę. Kiedy zaczynasz dzień dziękczynieniem, wypełniasz przestrzeń wokół siebie pokojem, a pokój przyciąga błogosławieństwo. Bóg działa w atmosferze wdzięczności. Pamiętaj, że wszystko, co masz, jest Jego darem. Nawet trudności, choć wydają się ciężarem, często stają się drogą do Jego miłości. Każdy trudny moment w twoim życiu był jak dłuto, którym Bóg kształtował twoją siłę i wiarę. Niech grudzień będzie czasem, w którym spojrzysz na wszystko z nowej perspektywy, nie przez pryzmat bólu, lecz przez pryzmat Bożego planu. Bo nawet jeśli coś wygląda na stratę, w Bożych rękach zawsze może stać się początkiem odnowy. Ten miesiąc może być także zaproszeniem do pojednania. Może nosisz w sercu żal, który ciąży od dawna. Może ktoś cię zranił, a ty nie wiesz, jak przebaczyć. Grudzień, z całym swoim spokojem i światłem, jest idealnym czasem, by to oddać Bogu. Powiedz Mu: Panie, nie potrafię sam przebaczyć, ale chcę, żebyś Ty nauczył mnie pokoju. Przebaczenie nie zawsze oznacza zapomnienie, lecz uwolnienie. To decyzja, by nie pozwolić bólowi kontrolować twojego życia. Gdy odpuszczasz, Bóg wypełnia pustkę swoim światłem. A gdy to światło zaczyna płonąć w tobie, wszystko wokół też zaczyna się zmieniać. Ludzie, sytuacje, emocje, wszystko zaczyna oddychać nowym powietrzem nadziei. Grudzień może być miesiącem, w którym przestajesz walczyć, a zaczynasz ufać. Bo tam, gdzie kończy się twoja siła, zaczyna się Boża moc. A może Bóg w tym miesiącu pragnie cię nauczyć czegoś jeszcze, cierpliwości.
Cierpliwość nie jest biernym czekaniem, ale aktywnym zaufaniem. To postawa serca, które mówi: Boże, wiem, że działasz, nawet jeśli jeszcze nie widzę owoców. Być może modlisz się od dawna o coś i nie widzisz odpowiedzi. Nie rezygnuj. Każda modlitwa, nawet ta wypowiedziana przez łzy, zostaje wysłuchana. Grudzień to miesiąc dojrzewania, jak ziemia, która pod śniegiem przygotowuje się do wiosny. To, co dziś wydaje się ciche, ukryte, zimne, może być w rzeczywistości początkiem czegoś żywego, pięknego i nowego. Nie trać wiary. W Bożym czasie wszystko zakwitnie. Każda łza zostanie otarta, każde pragnienie nasycone, każda rana uzdrowiona. I kiedy przyjdzie odpowiedni moment, zrozumiesz, dlaczego Bóg kazał ci czekać. Grudzień to także czas, by zauważyć innych. Czas, by spojrzeć sercem na ludzi wokół. Czasem ktoś obok ciebie nosi ciężar, o którym nie mówi. Może wystarczy jedno dobre słowo, uśmiech, gest, żeby jego dzień stał się lżejszy. Bądź tym światłem. Bóg działa przez ciebie. Każdy uczynek miłości, nawet najmniejszy, ma znaczenie. Bóg, który rozpoczął w tobie dobre dzieło, doprowadzi je do końca. A grudzień, który dziś zaczynasz, stanie się miesiącem pokoju, cudów i cichej radości, takiej, która pochodzi tylko z nieba. Amen. Grudzień to miesiąc, który niesie w sobie szczególny rodzaj ciszy, nie tej pustej, ale pełnej obecności. Ciszy, w której serce może wreszcie odpocząć, w której dusza zaczyna słyszeć to, co wcześniej zagłuszał pośpiech. To właśnie w takim spokoju Bóg przychodzi najbliżej. Może nie w błysku spektakularnych cudów, ale w małych chwilach, które codziennie przynosi życie. Może w ciepłym słowie przyjaciela, w uśmiechu dziecka, w porannym świetle wpadającym przez okno, w szumie wiatru, który przypomina, że nawet niewidzialne rzeczy mają swoją siłę. W grudniu Bóg chce cię nauczyć, że Jego obecność nie zawsze jest krzykliwa. Czasem to spokój, który wypełnia serce, gdy modlisz się w ciszy. Czasem to odwaga, by iść dalej, choć nie wiesz, dokąd prowadzi droga. Czasem to po prostu pewność, że jesteś kochany. Grudzień to czas, w którym Bóg pragnie dotknąć twojego serca w sposób cichy, ale głęboki. Taki, który przemienia duszę od wewnątrz. Nie po to, byś robił więcej, ale byś był bardziej, bardziej obecny, bardziej wdzięczny, bardziej otwarty na to, co święte w codzienności. W tym miesiącu naucz się widzieć Boga w prostych chwilach, w oddechu, w świetle świecy, w spojrzeniu, drugie. W tej ciszy, w tym zimowym spokoju kryje się tajemnica. Tajemnica Bożej obecności, która nie potrzebuje głośnych znaków, by działać.
Bóg przychodzi w delikatności, w łagodnym głosie, w chwilach, których inni nie zauważają. A jeśli czujesz, że twoje serce jest zmęczone, pozwól mu je ogrzać. Powiedz w ciszy: Boże, naucz mnie kochać tak, jak Ty kochasz. Naucz mnie odpoczywać w Twojej obecności. To wystarczy, by grudzień stał się święty.
Ten miesiąc jest jak most między tym, co było, a tym, co dopiero nadejdzie. To ostatni etap roku, ale też początek czegoś nowego. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, ile razy w tym roku Bóg ocalił cię w ciszy, ile razy Jego ręka była nad tobą, nawet gdy o tym nie wiedziałeś? To dobry moment, by spojrzeć wstecz nie z żalem, lecz z wdzięcznością. Może nie wszystko poszło tak, jak chciałeś.
Może nie wszystkie modlitwy zostały spełnione tak, jak oczekiwałeś, ale przecież wciąż tu jesteś, oddychasz, wierzysz. I to znaczy, że Bóg był wierny. W grudniu naucz się dziękować nie tylko za to, co dobre, ale i za to, co trudne, bo właśnie przez trudności Bóg zbliża cię do siebie. Czasem to, co boli, staje się błogosławieństwem, które dopiero zrozumiesz później. Czasem łzy są dowodem, że twoje serce wciąż potrafi kochać, że nie stwardniało mimo bólu. Grudzień przypomina, że każda noc ma swój świt. Nawet jeśli teraz przechodzisz przez ciemność, Bóg przygotowuje nowy dzień. Nie przestawaj wierzyć, nawet gdy nic nie widać, bo wiara jest zaufaniem w ciemności. Zaufaniem, że Bóg widzi więcej, że Jego plan nie kończy się tam, gdzie kończą się twoje siły. Powiedz dziś: Panie, oddaję Ci to, czego nie rozumiem. Ufam, że wszystko, co dzieje się w moim życiu, ma sens w Twoich oczach. Ta modlitwa, choć prosta, otwiera drzwi do cudów. Bóg nie potrzebuje długich słów, potrzebuje serca, które ufa. Kiedy Mu je oddajesz, nawet najtrudniejsze chwile zaczynają nabierać znaczenia. Wtedy widzisz, że nic nie było przypadkowe, że wszystko prowadziło cię bliżej Niego. Nie zapominaj też, że grudzień to miesiąc dawania. Nie tylko prezentów, ale siebie, twojego czasu, twojej uwagi, twojej dobroci. Może ktoś obok ciebie potrzebuje tylko kilku ciepłych słów. Może wystarczy twój uśmiech, twoje „jestem przy tobie”, by poczuł nadzieję. Bądź dla innych tym, czym Bóg jest dla ciebie, źródłem pokoju. Każdy gest miłości, nawet najmniejszy, jest modlitwą, która dociera do nieba. Nie bój się kochać, nawet jeśli świat wydaje się zimny, bo tam, gdzie jest miłość, tam zawsze jest obecność Boga. Niech ten miesiąc będzie dla ciebie szkołą miłości, tej, która nie oczekuje niczego w zamian, tej, która daje, bo serce zna swoją wartość. I pamiętaj, grudzień to także czas przebaczenia. To moment, by oczyścić serce, zanim nadejdzie nowy rok.
Może wciąż nosisz w sobie żal, może jeszcze nie potrafisz odpuścić komuś lub sobie. Bóg nie chce, byś wchodził w nowe z ciężarem starego. Dlatego dziś, w tym pierwszym dniu grudnia powiedz: Panie, pomóż mi przebaczyć, pomóż mi puścić to, co mnie raniło, pomóż mi żyć z sercem wolnym. Wtedy poczujesz, jak spada z ciebie ciężar, który nosiłeś zbyt długo. Przebaczenie nie jest słabością, jest zwycięstwem ducha. Bo dopiero gdy serce jest wolne od bólu, może naprawdę kochać. A Bóg właśnie tego pragnie, byś kochał. Nie zapominaj też, że grudzień to miesiąc dawania. Nie tylko prezentów, ale siebie, twojego czasu, twojej uwagi, twojej dobroci. Może ktoś obok ciebie potrzebuje tylko kilku ciepłych słów. Może wystarczy twój uśmiech, twoje jestem przy tobie, by poczuł nadzieję. Bądź dla innych tym, czym Bóg jest dla ciebie, źródłem pokoju. Każdy gest miłości, nawet najmniejszy, jest modlitwą, która dociera do nieba. Bo tam, gdzie jest miłość, tam zawsze jest obecność Boga. Niech ten miesiąc będzie dla ciebie szkołą miłości, tej, która nie oczekuje niczego w zamian, tej, która daje, bo serce zna swoją wartość. I pamiętaj, grudzień to także czas przebaczenia. To moment, by oczyścić serce, zanim nadejdzie nowy rok. Może wciąż nosisz w sobie żal, może jeszcze nie potrafisz odpuścić komuś lub sobie. Bóg nie chce, byś wchodził w nowe z ciężarem starego. Dlatego dziś, w tym pierwszym dniu grudnia powiedz: Panie, pomóż mi przebaczyć, pomóż mi puścić to, co mnie raniło. I pamiętaj, grudzień to także czas przebaczenia. To moment, by oczyścić serce, zanim nadejdzie nowy rok. Może wciąż nosisz w sobie żal, może jeszcze nie potrafisz odpuścić komuś lub sobie. Bóg nie chce, byś wchodził w nowe z ciężarem starego. Dlatego dziś, w tym pierwszym dniu grudnia powiedz: Panie, pomóż mi przebaczyć, pomóż mi puścić to, co mnie raniło. Kiedy nadejdzie wieczór, a świat ucichnie, znajdź chwilę, by spojrzeć wstecz na ten dzień. Może nie wszystko było łatwe, ale był to dzień, w którym Bóg był z tobą. Może nie widziałeś Jego działania, ale On widział twoje kroki. I to wystarczy. Kiedy nadejdzie wieczór, a świat ucichnie, znajdź chwilę, by spojrzeć wstecz na ten dzień sercem.
Kiedy podziękuj Mu za to, że pozwolił ci zacząć grudzień z wiarą, spokojem, z nowym sercem.
Może nie wszystko było łatwe, bądź w każdym moim jutrze.
Powiedz: Boże, ale był to dzień, w którym Bóg był z Tobą.
Uczyń ten miesiąc świadectwem Twojej dobroci.
Może nie widziałeś Jego działania, ale On widział Twoje kroki.
Niech moje życie stanie się modlitwą, a moje dni odbiciem Twojej miłości.
I to wystarczy.
Podziękuj Mu za to, że pozwolił Ci zacząć grudzień z wiarą, spokojem, z nowym sercem.
Powiedz: Boże, bądź w każdym moim jutrze. Uczyń ten miesiąc świadectwem Twojej dobroci. Niech moje życie stanie się modlitwą, a moje dni odbiciem Twojej miłości. I kiedy wypowiesz te słowa, poczujesz w sobie ciszę, nie pustkę, ale pełnię. Pełnię obecności, która zostaje, gdy wszystko inne milknie. Bo Bóg nie jest tylko w grudniowym poranku ani w wieczornej modlitwie. Grudzień to czas, w którym Bóg pragnie dotknąć Twojego serca w sposób cichy, ale głęboki. Taki, który przemienia duszę od wewnątrz. Nie po to, byś robił więcej, ale byś był bardziej, bardziej obecny, bardziej wdzięczny, bardziej otwarty na to, co święte w codzienności. W tym miesiącu naucz się widzieć Boga w prostych chwilach, w oddechu, w świetle świecy, w spojrzeniu drugiego człowieka. Niech grudniowy chłód przypomina ci, że Jego miłość jest jak płomień, który nigdy nie gaśnie. On jest w każdym oddechu, w każdym kroku, w każdej sekundzie twojego życia. A grudzień to tylko przypomnienie, że Jego miłość trwa nie przez miesiąc, ale przez wieczność. W tej ciszy, w tym zimowym spokoju kryje się tajemnica. Tajemnica Bożej obecności, która nie potrzebuje głośnych znaków, by działać. Bóg przychodzi w delikatności, w łagodnym głosie, w chwilach, których inni nie zauważają. A jeśli czujesz, że twoje serce jest zmęczone, pozwól mu je ogrzać. Powiedz w ciszy: Boże, naucz mnie kochać tak, jak Ty kochasz. Naucz mnie odpoczywać w Twojej obecności. To wystarczy, by grudzień stał się święty. Ten miesiąc jest jak most między tym, co było, a tym, co dopiero nadejdzie. To ostatni etap roku, ale też początek czegoś nowego. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Ile razy w tym roku Bóg ocalił cię w ciszy? Ile razy Jego ręka była nad tobą, nawet gdy o tym nie wiedziałeś? To dobry moment, by spojrzeć wstecz nie z żalem, lecz z wdzięcznością. Może nie wszystko poszło tak, jak chciałeś. Może nie wszystkie modlitwy zostały spełnione tak, jak oczekiwałeś. Ale przecież wciąż tu jesteś. Oddychasz, wierzysz i to znaczy, że Bóg był wierny. W grudniu naucz się dziękować nie tylko za to, co dobre, ale i za to, co trudne, bo właśnie przez trudności Bóg zbliża cię do siebie. Czasem to, co boli, staje się błogosławieństwem, które dopiero zrozumiesz później. Czasem łzy są dowodem, że twoje serce wciąż potrafi kochać, że nie stwardniało mimo bólu. Grudzień przypomina, że każda noc ma swój świt. Nawet jeśli teraz przechodzisz przez ciemność, Bóg przygotowuje nowy dzień. Nie przestawaj wierzyć, nawet gdy nic nie widać, bo wiara jest zaufaniem w ciemności. Zaufaniem, że Bóg widzi więcej, że Jego plan nie kończy się tam, gdzie kończą się twoje siły. Powiedz dziś: Panie, oddaję Ci to, czego nie rozumiem. Ufam, że wszystko, co dzieje się w moim życiu, ma sens w Twoich oczach. Ta modlitwa, choć prosta, otwiera drzwi do cudów.
Bóg nie potrzebuje długich słów, potrzebuje serca, które ufa. Kiedy Mu je oddajesz, nawet najtrudniejsze chwile zaczynają nabierać znaczenia. Wtedy widzisz, że nic nie było przypadkowe, że wszystko prowadziło cię bliżej Niego. I tak, mój drogi bracie, moja droga siostro, kończymy tę modlitwę, ale nie kończymy rozmowy z Bogiem. To dopiero początek twojego grudniowego spotkania z Nim, miesiąca, w którym każdy dzień może stać się małym cudem, jeśli tylko pozwolisz, by twoje serce było otwarte. Oddaj ten czas w Jego ręce, tak jak oddaje się coś cennego, wiedząc, że On się tym zaopiekuje najlepiej. Zaufaj, że nawet jeśli grudniowe dni staną się zimne, Jego miłość ogrzeje twoją duszę. Niech każdy poranek tego miesiąca przypomina ci, że Bóg obudził cię nie bez powodu. On chce, abyś żył, ufał, dziękował i dzielił się dobrem. Zakończmy tę chwilę słowami pełnymi wiary. Panie, dziękuję Ci za ten poranek, za początek grudnia, za nową szansę, którą mi dajesz. Oddaję Ci ten miesiąc, każdy jego dzień, każdą decyzję, każdą myśl. Wypełnij mnie swoim pokojem i naucz mnie dostrzegać Twoje błogosławieństwa w każdej chwili. Niech grudzień będzie miesiącem Twojej łaski, Twojej miłości i Twojej obecności w moim życiu. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, napisz w komentarzu: Panie, powierzam Ci grudzień. Niech te słowa staną się Twoim aktem wiary i ufności wobec Boga, który nigdy nie opuszcza swoich dzieci. A jeśli czujesz w sercu pokój, podziel się tą modlitwą z kimś, kto potrzebuje dziś nadziei. Bądź światłem, które rozświetla grudniowe poranki innych. Niech Bóg błogosławi Twój miesiąc, Twoją rodzinę, Twoje myśli i Twoje serce. Niech wypełni każdy Twój dzień radością, spokojem i wiarą, że wszystko, co robisz, ma sens, gdy robisz to z Nim. Amen.